Kamil, bliżej do Ani.
Coś.
Jeszcze?
Tego nie słyszę od zerówki, ale no już nie ma miejsca w ogóle tutaj więcej.
Dobra, jedziemy.
Tak, w sprawie pracy. Właśnie, w Niemczech.
Zaczekajcie pani.
Nie chcesz mi chyba powiedzieć, że wierzyłaś w te nowaliki i różne kwiatuszki. Wierzyłaś?
Jak ci się podobało? Znaczy, w ogóle to jest tak, że fajnie jest się nabijać z filmów, które są po prostu żenujące, ale czasem są filmy, które są żenujące, a równocześnie usiłują mówić na jakiś mniej lub bardziej serio temat.
Tak, bo w ogóle warto wspomnieć o tym, że to jest film, którego podejrzewam idea sama w sobie słuszna. Próbuje naświetlać rzeczywiście problem, który w tamtych czasach istniał, chyba trochę na szerszą skalę zakrojony niż teraz, chociaż nie wiem, bo mówimy o tak zwanym human traffickingu, czyli obiecywaniu Polkom pracy za zachodnią granicą, po czym wcielanie je w rzesze burdelowe.
Tak, czyli no fabuła jest taka, no, że właśnie jest para, matura, ona jedzie zarobić, żeby mieli na ślub, bo w domu biednie. Okazuje się, że jak wraca po kilku miesiącach, to wraca zupełnie tak, jest złamana wewnętrznie i już jest źle.
Jest całkiem inną osobą. Przeklina i czasami szminkę nosi nawet.
O właśnie. Za nią jak pojawiają się źli ludzie i tutaj ważna sprawa, Jacek Poniedziałek w jednej ze swoich pierwszych wielkich, ważnych ról gra takiego damskiego boksera, który przyjechał, żeby ją tam złomotać i żeby wróciła do roboty.
Zmień jej twarz, zrób w środku marmoladę i pokaż Markusowi. Alek! Chodź, paninko.
Że?
Ale ważne rzeczy, musimy powiedzieć coś ważnego. Na przykład, że to jest film, do którego została napisana jedna z ostatnich piosenek zespołu Republika, która jest bardzo dobrą piosenką.
No. No tak, Grzegorz Ciechowski ma... Która?
Już tylko moja bądź, Angelika.
Moja Angelika jest dobrą piosenką?
Ja tak uważam.
Nie, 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 nie.
Filmową i w ogóle film to jest bardzo ciekawe, ale świetnie, zobacz.
Znaczy Grzegorz Ciechowski miał niefart trafiania na złe filmy tam, gdzie pisał muzykę, bo zrobił Wiedźmina, <laughs> zrobił...
Tak, nie, to prawda. Ale zobacz, film ma w gruncie rzeczy niezłą muzykę, tylko problem polega na tym, że ta muzyka, ona w ogóle nie pasuje do tego filmu, bo ona jest w pewnym sensie jakaś taka eksperymentalna, trochę taka...
Ale źle włożona jest do tego filmu.
Ja się nie znam na muzyce, więc nie umiem tego nazwać, ale mi się to kojarzy z taką wczesną muzyką klubową, transową, coś takiego.
Tak, ale w momencie, kiedy to jest tak zmontowane, że...
A ten obraz jest tak konwencjonalny.
No, to, ogólnie rzecz biorąc, schemat na schemacie, każda rzecz, widzieliście ją 100 razy.
Wysiadajcie z rękami w górze. Broń zostawcie w samochodzie.
Nie macie szans. Nie róbcie głupstw, to nic wam się nie stanie. Czekam minutę.
Co robimy?
Chcesz się poddać?
Nie.
To jedźmy.
Tam?
Tam.
I absurdalne jest też to, że ten film, mam wrażenie, aspiruje trochę do tego, żeby tak brudno pokazać ten cały biznes, a wizualnie jest bardzo konwencjonalny, wcale nie jest odważny.
Tak, tak.
Przepraszam bardzo, nie ma tam jednych cycków w całym tym filmie. Film jest między innymi o prostytucji i o wpływie prostytucji na psychikę głównej bohaterki.
Ale no, pani Kwiatkowska widocznie powiedziała, że będzie twarzą grała scenę seksu.
W ogóle jest ten temat nienaświetlony. Natomiast w ogóle ich miłosna relacja, która powinna być niezwykle skomplikowana i złożona, jest po prostu jak w komiksie narysowana.
No wyobrażasz komiksu.
No, to był taki niesprawiedliwy skrót myślowy.
Właśnie.
Wróćmy. Uwierzą nam. Chcesz być mordercą?
Dla mnie też to jest dowód na to, że to jest zły film, jest taki, że ona została wykorzystana przez biznes, przez złych ludzi, nie została prostytutką z własnej woli, żeby zarabiać pieniądze.
Zły. Tak.
Według scenariusza zachowała pewną emocjonalną czystość w tym procesie na tyle, na ile to możliwe, ale oczywiście jedyne, co jego interesuje, to nie to, jak się czujesz, czy mogę ci pomóc, nie wiem, ten, tylko z iloma się ruchałaś, a było ci dobrze, po prostu cudownie, no cudownie.
Ale on przechodzi ewolucję.
No
Czy uważasz, że jego postać jest niewiarygodna?
tak. W każdym razie ja bym za niego za mąż nie wyszła, to na pewno.
Ja? No, ona wyjdzie, no. Tylko jak on wyjdzie, bo on pewnie poszedł siedzieć.
Bandyta i kurwa! Świetna para.
Ogólnie rzecz biorąc polecamy fanom Jacka Poniedziałka, bo to ważna rola w jego dorobku. Polecamy ten film właśnie tym, którzy lubią polskie kino sensacyjne, bo to kolejny dowód na to, że takie kino w zasadzie nie istnieje.
Polecamy fanom strasznie kiczowatych dialogów.
Tak.
Tak, tam są naprawdę tam są cudowne momenty.
Drewno po prostu. Moja Angelika, Grzegorz Ciechowski, Jacek Poniedziałek, kawał porządnej rozrywki. Zapraszamy.